Słuchajcie, jeżeli jest mglisto, jeżeli jest nieostro, to nie regulujcie odbiorników, to po prostu może być <laughs> zapadalny obiektyw, bo obudził nas dzisiaj krajobraz iście zimowy. To znaczy, tak jak widziałyście wczor- na wczorajszym vlogu, to yy, wczorajszym, przedwczorajszym, nie pamiętam. A nie, przepraszam, dla Was to jest dzisiejszy vlog, bo ja go nagrywam w poniedziałek, a Wy tego vloga ze śniegiem widziałyście dzisiaj. Więc jak już wiecie, na Mazurach jest śnieg, ale wczoraj było go sporo, a dzisiaj jest go jeszcze więcej, bo chyba całą noc padało. Także moje marzenie się spełniło, jest trochę śniegu, co prawda jest ciepło i czuję, że ten śnieg jest taki mokry, znaczy pewnie jest w okolicach zera, bo jeszcze nie topnieje, może minus dwa. Ale no trudno, yy, najważniejsze, że jest. Może trochę się utrzyma. Co prawda nie ma słońca i nie ma się słońce, nie ma się od czego, nie, inaczej, nie może się słońce odbijać od tego śniegu i powodować, że jest jeszcze jaśniej. Ale no chociaż ta szarość za oknem troszeczkę się rozjaśniła dzięki temu śniegowi. Jest pięknie, jest zielono. Najlepiej to właśnie wejść do iglastego lasu, bo wtedy jest zupełnie zielono, prawda? Bo tutaj jesteśmy przy naszym sadzie. No to przy sadzie, no to wiecie, no zielono nie jest, jest buro. Ale jest chociaż trochę słońca, dlatego serdecznie Was witam w poniedziałek wolny, nie trzeba odśnieżać samochodów, nigdzie nie jadę, więc mogę tylko i wyłącznie cieszyć się z tego śniegu, no to też się cieszę. Larson biega, szczęśliwa, ja szczęśliwa, także witajcie w poniedziałek. Nie wiem, jak się tu pogodzić z krokpotem na blacie, ponieważ, no dobra, pokażę Wam kulisy, przecież dlaczego macie nie widzieć kulisów? Co to? Patrzcie. Patrzcie, tu stoi krokpot, a blat jest nieduży naprawdę, bo stoi tu jeszcze i ekspres, tu stoją podręczne orzeszki, <laughs> ale orzeszki miejsca nie zabierają. Stoi krokpot i wyciągnęłam pierwszy raz, chyba ze trzy lata go nie wyciągałam, tego robota, którego wiecie co, mam chyba tyle lat, ile Gabrysia ma, może z rok mniej. Także zobaczcie, próbuję się tu pogodzić na blacie. A wyobraźcie sobie, że tego robota kuchennego mam z własnego sklepu. Jak rozpakowywaliśmy towar, jak jeszcze miałam sklepy stacjonarne z, z odzieżą używaną, myśmy zawsze brali niesort, czyli takie worki z ciuchami, w których mogło być wszystko. Między innymi również małe A G D jakieś, jeżeli się zmieściło do takiego wora. I to jest właśnie mm, sprzęt, który przyjechał Z Irlandii chyba, albo z Anglii, nie wiem, nie pamiętam. W każdym razie braliśmy wtedy angielski towar albo irlandzki, nie wiem. W każdym razie to jest właśnie sprzęt jeszcze z tamtego wieku. Jest w idealnym stanie, nic mu nie jest, tylko zastanawiam się, gdzie noż od niego mam. No już wsadziłam tutaj czosnek do mielenia, a nie, nie włożyłam noża, zaraz będę szukać. I trzeba było mu tylko wymienić końcówkę, to znaczy wtyczkę na europejską. I tyle lat go już mam i nic mu nie jest. Brakuje mu tylko czegoś, do, on jeszcze miał tutaj przystawkę do wyciskania cytrusów, ale właśnie przyszedł, przyszedł niepełny. Jest ta, wiecie, część, na którą się nakłada pomidor, pomidor, pomarańcza, a nie ma tej części, którą się, w, tego takiego bolt, no wiecie o co chodzi, tego na, na czym się kręci ta, ta, ta końcówka. No ale trudno, zaraz będę szukać. W każdym razie, co będę teraz robić? Będę robić pyszną pastę, którą jedliśmy, mieliśmy okazję spróbować na Sylwestrze, bo to był Sylwester, Sylwester, to był Sylwester składkowy. Znaczy składkowy nie, że składaliśmy się jakoś finansowo, tylko każdy przynosił to, co lubi i co chce jeść w trakcie nocy. No i znajomi przynieśli właśnie pastę do pieczywa, również z własnej roboty pieczywem. Ja pieczywa nie będę jadła, bo ja to robię tak, żeby wiecie, dołożyć sobie do sałatki, na, na, na pomidora, czy też łódeczką papryki sobie zjadać. I to jest pasta, która jest zrobiona na bazie pomidorów suszonych, twarogu. W przepisie jest półtłusty, ale ja pokornie po świętach wróciłam do ketozy, żeby tu, tu i ówdzie się pozbyć po świętach, więc u mnie jest tłusty i do tego jest jeszcze, jeżeli chcecie opcjonalnie, łyżka majonezu albo i łyżka koncentratu pomidorowego, ale ja nie wiem, czy będę dodawała ten koncentrat, bo yy, no zobaczymy, posmakujemy i zobaczymy. Opcjonalnie ludzie też dodają kapary podobno. Nie wiem, co jeszcze. A, yy, jest jeszcze potrzebna do tego suszona bazylia. I to chyba wszystko. Jest to przepis z Thermomixa na Thermomix, ale no wiecie, no, z, zemleć twaróg i yy, pomidory suszone to potrafi każda maszyna, nie trzeba mieć do tego Thermomixa, więc yy, spróbuję to odtworzyć, ponieważ tak była pyszna ta pasta, tak fantastyczna, że jak nam dano do próbowania, to słuchajcie, ja byłam pewna, że to jest metka łososiowa w ogóle, a nie, że to jest pasta z suszonych pomidorów. Także jeżeli wyjdzie, znaczy co ma nie wyjść? Wyjdzie. Więc jeżeli lubicie takie smaki, a nie jedliście jeszcze pasty z Thermomixa, to po prostu, znaczy z suszonych pomidorów, to spróbujcie, bo jest pyszna, szczególnie na takim żytnim chlebie na zakwasie. Boże, jakie to było dobre. Ślinotok. Także szukam tej końcówki, mielę i no zobaczymy się, jak skończę, bo powiem Wam, czy dobra wyszła.
Skończyłam. Dodałam jednak łyżkę koncentratu pomidorowego, tak bardziej dla koloru. No jest taka różowa, wiecie? I trudno mi powiedzieć, czy miała dokładnie taki sam kolor ta, którą jadłam, ponieważ myśmy to jedli po ciemku w trakcie tańców. I no, nie pamiętam dokładnie tego koloru. Właściwie nie dostrzegłam go dobrze, także <laughs> ciężko powiedzieć. W smaku jest bardzo podobna. Bardzo możliwe, że zależy to wszystko też od no, ilości przypraw, jakie kto dodaje, nie? Ale już próbowałam i to jest uzależniające. To jest uzależniające. Pamiętajcie, żeby odsączyć dobrze pomidory, ponieważ mm, widzę, że im więcej daję tego oleju z tych pomidorów, tym bardziej pewnie będzie się oddzielał w tej paście. A po co ma się oddzielać? Więc od, odsączcie dobrze. I moja rada, jak jecie to z partnerem, czy jak je, jesteście z partnerem na kolacji, to jedzcie razem, bo moc czosnkowa jest niesamowita. Nie ma tak, że jedno zje, bo drugie padnie, jak nie będzie tego jadło, a będzie się chciało na przykład całować. Hmm. Nie wiem, jaką moc ma ten mikser, nigdy nie sprawdzałam. Natomiast jest na tyle duża, że twaróg się rozmaślił. To jest wszystko teraz na takim, w konsystencji masła takiego. Cudowne to jest. Przełożę to sobie zaraz w miseczkę. Zostały co prawda takie kawałki tych suszonych pomidorów, które się nie rozpadły, ale dla mnie to nie jest żaden minus, ponieważ dla mnie to nawet fajnie, jak coś tam się pokazuje. O, tak wygląda ta konsystencja. Jest gęste, lepkie, trzyma się dobrze widelca, więc będzie się dobrze rozsmarowywało. No dobrze, że to ja przełożę to sobie do miseczki, <laughs> bo mam taki ślinotok, że muszę coś zjeść. Muszę coś z tym zjeść i chyba sobie, nie wiem, nie mam właśnie żadnych warzyw, wszystko żeśmy zeżarli, więc chyba sobie kabanosa w tym pomoczę. A co? Dobra, na razie przepakuję, bo trzeba to szybko umyć, bo zapach będzie w całym domu. Patrzę za oknem, jest godzina, a nie mam zegarka, jest godzina, czekajcie, która? No jest siedemnasta, myślałam, że jest wcześniej, chciałam powiedzieć, że nic dzień się nie wydłuża, ale o siedemnastej to nie ma prawa jeszcze być jasno. Zapachniało P R L-em, nie uważacie? Wasze y, sałatki też są zawsze dekorowane, słuchajcie, pytał pietruszką.
Nie, ja, ja tak nie dekoruję, ale wiecie, chciałam, żeby było o, do kadru ładnie. Co prawda powinnam umyć boki szklanego pojemnika, ale niestety ja to kręcę już dzień później i połowę z tej yy, pasty zeżarła Gabryśka. I mówi, Boże, dlaczego ty mi nie zrobiłaś kanapek do szkoły z tym? E, a robiłam jej z szynką, ona nie cierpi szynki. Ja mówię, i co, smakuje ci? Że ona że jest tak zarąbista, że ona by wszystkie kanapki chciała do szkoły z tym. Także tak się ta pasta prezentuje. Jest przepyszna. E, ja ją dzisiaj rano jadłam właśnie z łódeczkami z papryki. Znaczy po prostu, wiecie, jak widelcem, nie? Jak widelcem, bo jak łyżką nabierałam sobie e, tą papryką. Także no ja też tu się słusznie przyłożyłam do utraty objętości tej pasty. Jezu, jest naprawdę przepyszna, jest uzależniająca, jak mm, lubicie takie połączenie smaków. Wiem, powtarzam się, to spróbujcie, bo jest boska.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing
Słuchajcie, wypatrzyłam sobie u nas w sklepie na dziale męskim w Reserved taki piękny warkoczowy sweter. I on jest o tyle fajny, że jest długi dla mnie, bo to jest męska S K i do tego jest wykonany cały z bawełny, a nie, słuchajcie, z żadnych poliestrów, ani akryli, tak jak jest na damskim w większości przypadków. I po wywinięciu mankietów rękawy są chyba idealne. I zobaczcie, do leginsów, do obcisłych spodni. I o taki właśnie mi chodziło, bo krótkich sweterków to ja mam od groma i ciut ciut. A taki? Zobaczcie, jaki fajny. I to jest dziwne, bo chyba całkiem nieźle wyglądam w tym ciepłym, kremowym kolorze. To ja już nie wiem, jaki ja jestem ten typ kolorystyczny. Jakiś neutralny chyba. I wypatrzyłam sobie jeszcze jedną rzecz, ale to Wam pokażę w domu albo w pracy, nie wiem, gdzie tam dzisiaj będę nagrywać. Ale tak, zobaczcie, prezentuje się sweterek. O, rozmiar S. Jestem w domu już, jak widać. I tak sobie pomyślałam, że pokażę Wam go w takim normalnym wydaniu, bo w tych tam lustrach w Reserved to żadne oglądanie. A myślę, że wart jest tego, żeby na niego popatrzeć, bo jeżeli macie ochotę na taki zimowy, warkoczowy sweter, to to jest bardzo dobra opcja. Ja nawet nie myślałam, że to będzie tak dobrze wyglądać. Ja go obmacałam, będąc w pracy.
Ja go nawet nie widziałam na początku, jak był wieszany, ale podczas metko-, przemetkowywania chyba właśnie jak robiliśmy promocję tą świąteczną, to tak mówię sobie, kurczę, fajna jakość. Wzięłam go w rękę i mówię, jest naprawdę świetny. I o ile na dziale damskim te wszystkie warkoczowe swetry to jest w większości akryl, poliester, poliamid, gdzieś tam pięć procent wełny, to jest miłe, puchate, takie wiecie, sympatyczne, ale to jest jako, no, no wiecie, no wiecie jak jest, no. Ja wolałabym jakieś naturalne włókno i macam sobie, macam ten właśnie na dziale męskim i mówię, kurde, no to jest to, o co mi chodziło, to jest właśnie jakość. Tylko ten śmietankowy kolor mnie tak trochę zniechęcał, bo myślę, Boże drogi, no będę jak chora, ale wiecie, co ja wam powiem? No ja w ogóle nie wyglądam jak chora w tym swetrze. Wychodzi na to, że ten mój odcień to lato to jest jakiś taki neutral bardziej. Chłodny neutral, no nie wiem, nie wiem, w każdym razie, no spójrzcie, no ja tu co prawda mam włączoną bardzo jasną lampę, ona raczej nam tutaj wychładza atmosferę, ale no spójrzcie na moją twarz tutaj, no wydaje mi się, że to źle wygląda. I chyba nie tylko właśnie do wąskich spodni i do leginsów. Ja mam na sobie szerokie dżinsy, takie, no takie średnio szerokie, ale w każdym razie nie rurki, z takimi obrzępolonymi nogawkami, zaraz Wam pokażę. I on się też świetnie sprawdza do tego. I pokażę Wam to w całości, tak jak ja to zobaczyłam w mojej wyobraźni, bo zapomniałam wziąć ze sobą, już pewnie widzicie moje portki, moje obrzympane doły w tych portkach. Słuchajcie, no ja jestem zakochana ostatnio w tym kolorze. Po tym jak dostałam od teścia właśnie tą spódnicę, to zapragnęłam mieć coś więcej w tym kolorze. I trafiła się też ostatnia była czapka, to jest też z działu męskiego Reserved. I ja już odkryłam, dlaczego ja nie lubię chodzić w tych czapkach baseballowych, tych bej-, niemieckie określenie mi się y, przypomina zawsze, bo y, y, moja koleżanka, jak pracowałam w Niemczech, y, nosiła właśnie bardzo często baseballówki, no i tam oczywiście wszyscy mówili baseball myce, <laughs> czapka baseballowa. I jak ja sobie myślę o baseballówkach, to cały czas myślę baseball myce, sorry, ale tak mi zostało w głowie. Konkludując, wszystkie czapki z działu damskiego są na mnie za małe, to znaczy dobre są oczywiście, no bo ja nie mam jakiegoś wielkiego sagana, ale zdecydowanie bardziej podoba mi się moja twarz, jak ta czapka jest głębiej osadzona, nachodzi mi bardziej na głowę, a nie, że mi się gdzieś tu kończy, ja tak lubię bardziej. I odkryłam to podczas tego ostatniego filmu, który nagrywałam, czyli yy, tego ze stylówkami z, z musztardowymi spodniami. I jak założyłam na głowę Przemka czapkę, to ja dopiero odkryłam, że to taka czapka mi się podoba, że ona musi być większa, głębsza, a nie żeby mi się tutaj trzymała gdzieś na czubku, czubku głowy. No, te, ten efekt kompletnie mnie nie jara. Natomiast Nie wiem, o co chodzi, ale no chyba chodzi o tą głębokość tej czapki, bo zobaczcie, ona jest na mnie generalnie letko, letko przyduża na, o, na szerokość i musiałam ją tu tak dosyć mocno zwęzić, ale to nie znaczy, tu można schować, oczywiście tego nie będzie widać, e, tylko muszę nad tym popracować, chwilowo mi się nie chce, e, no bo wiecie, czas goni, jest dwudziesta druga, więc patrzcie, yy, mi się wydaje, że no właśnie to jest kwestia tej głębokości, że ona mi nachodzi niemalże tutaj do brwi. Ja mogę sobie pod nią schodzić uszy, schować uszy, bo mi się te uszy wystające spod czapki nie podobają. I oczywiście mogłabym zrobić kitkę i wyciągnąć sobie dołem, ale tutaj z tyłu, ale już nie będę tego robiła. No i zobaczcie. To jest zupełnie dla mnie inna jakość tej czapki. Czapka w ogóle była zarąbiście tania, kupiłam ją dzisiaj na wyprzedaży w Reserved za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ona w ogóle kosztowała sześćdziesiąt złotych, była chyba dwukrotnie przeceniana i dzisiaj dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jeszcze, wiecie, moja <laughs> zniżka pracownicza, więc nawet nie będę mówić, jaka tutaj cena była. Prawdopodobnie dlatego, że była ostatnia. Są jeszcze szare, przynajmniej u nas w Ełku, natomiast zielona była jedna, jedyna i ja ją sobie wzięłam. Uważam, że jest, że jest boski ten kolor. I teraz słuchajcie. Są szerokie dżinsy, jest czapka, jest baseball myce i to jest takie moje wydanie szwendające, bo to jest w ogóle panterkowa torebka, którą ja używam tylko i wyłącznie do wychodzenia z Larsonem na spacery, bo my tu mamy, wiecie, smaczki, torebki kubkowe i szczotę do, szor- do szorowania szorchy. Natomiast no, przecież mogę sobie zawsze pożyczyć na taki zwykłe, cywilne wyjście, nie muszę z psem od razu chodzić. I tak to wygląda. I właśnie wydaje mi się, że do szerokich spodni też wygląda to świetnie. Się zakochałam normalnie w tej czapce i teraz ta czapka i ten sweter i ta torebka to jest takie moje codzienne wydanie, takie lumpowe, nie? Chodzę sobie, kontempluję. Um, wygoda, swoboda, no ekstra wydaje mi się. W ogóle byłam dzisiaj w, w galerii po ten sweter i odwiedziłam kilka sklepów i ponagrywałam parę no, fajnych rzeczy, wydaje mi się, także one się będą pojawiały w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. O, tak to się prezentuje. Ten sweter jest dość długi, oczywiście mogłabym go opuścić tak, i, i, ale to wtedy chyba mniej atrakcyjnie to wygląda. W sensie robi taki monolit z figury, a jednak jak wiecie, ja go podwijam, no bo to jest męski sweter, on jest długi i tutaj jakby nie patrzył, coś można sobie założyć i wydaje mi się, że jest świetnie. I do tego ja nie mam takiego dużego prochowca, bo mój prochowiec to jest, raz, że jest krótki, to do tego jest jeszcze No to jest taki vintage, on, one nie były takie oversize'owe. Mnie jest potrzebny teraz taki duży, żeby można było na ten sweter nałożyć, więc poszukam sobie oczywiście w lumpeksie na dziale męskim, znajdę na pewno, to nie jest problem. Zresztą mam jeden w pracy i muszę pomierzyć, czy on by się nie przydał, bo jakoś nikt nie chce go kupić, a jest świetny jakościowo, więc muszę popatrzeć, czy, czy to właśnie tego nie uda mi się przysposobić dla mnie. Także dajcie znać, jak Wam się podoba taka stylówka, no bo jak wygląda z, ten sweter z obcisłymi spodniami, to już widziałyście w Reserved w przymierzalni. Mówię Wam, dziewczyny, szukajcie ciuchów na męskich działach, czy to w lumpeksach, czy to w ogóle w sklepach z nową odzieżą. No Reserved jest tego najlepszym przykładem. T-shirty nie, są świetne jakościowo na dziale damskim, ale swetry, no to jest jakość naprawdę świetna. Na tych męskich swetrach, w tym dziale męskim nie ma akryli w swetrach. No może jakaś tam domieszka poliamidu gdzieś, żeby to się nie rozciągało, ale tam są głównie właśnie bawełny, wiskozy, wełny, nie to co na dziale damskim. No. Także mm, dajcie znać, czy taka czapka może być. Znaczy i tak ją będę nosić, bo mnie się bardzo podoba, ale chętnie posłucham, co sądzicie na temat. Jak wam się nie podoba czapka, to chociaż powiedzcie, że kolor ładny. <laughs> Dobra. Dziękuję Wam pięknie za dzień dzisiejszy i do zobaczenia w kolejnym filmie. I zróbcie sobie tą pastę, bo jeżeli macie w domu takiego wybrednego dzieciaka jak moja Gabryśka, to dajcie spróbować potomstwu. Może docenią tak jak i ona. A nie spodziewałam się, że będzie chciała jeść tę pastę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa, pa!